Cześć, witam wszystkich na kanale Pierwszy Grosz, czyli miejscu, w którym dowiecie się, jak i gdzie zarabiać swoje pierwsze pieniądze poprzez internet. No i dzisiaj przygotowałem dla Was kolejną opcję zarabiania pieniędzy w internecie, a jest to panel badawczy iSense, działający od piętnastu lat, wypłacalny od piętnastu lat. Strona już nieraz przechodziła metamorfozy, ale cały czas pozostaje chyba numerem jeden na takich właśnie panelach badawczych, jeżeli chodzi o stawki i o wypłacalność. Także myślę, że warto zainteresować się tematem tejże właśnie strony. No i co, link do rejestracji na tej stronie macie w opisie filmu. Po kliknięciu w ten link przenosi Was do pola rejestracyjnego. Tam musicie podać swój e-mail, podać do niego hasło, no i jesteście przekierowani na taką stronę, jaką tutaj teraz widzicie. No i co tutaj należy zrobić, żeby zacząć zarabiać? Po pierwsze, wchodzicie sobie w zakładkę Surveys, czyli ankiety, i tutaj macie opcję do wykonywania właśnie tych ankiet. Widzicie, tych ankiet jest tu naprawdę sporo, ale zanim te ankiety będziecie mieli tutaj wszystkie dostępne do zrobienia, musicie podać parę pytań weryfikacyjnych, parę odpowiedzi, takie, które, które właśnie od, odblokują Wam tutaj możliwość wypełniania ankiet na tej stronie, bo na początku są one po prostu, po prostu zablokowane i po podaniu paru odpowiedzi na jakieś tam podstawowe pytania, te ankiety Wam się tutaj odblokowują. No i jak widzicie, stawki na przykład za jedną ankietę są na poziomie około jednego dolara. Wiadomo, są stawki mniejsze, większe, ale ogólnie są one tutaj podane w dolarach, także na złote wychodzi to troszeczkę więcej i tych opcji tutaj do, do wypełniania tych ankiet, tych opcji z ankietami jest tu naprawdę, naprawdę dużo. Dodatkowo tutaj widzimy za odpowiedź na poszczególne dziesięć pytań tutaj na tej opcji otrzymujemy dwa centy. W sumie to zajmuje około minuty i w około minutę możecie te dwa centy za każde dziesięć pytań tutaj sobie zarobić. Także tak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o same ankiety, ale pamiętajcie, że żeby, żeby te ankiety Wam się tutaj pojawiały cały czas, a nie na przykład tylko raz na tydzień, to musicie podać rzetelne informacje, a nie tak, że na przykład zrobicie jedną ankietę, w jednej podacie informacje takie i takie, a w drugiej podacie zupełnie inne. No wtedy to po prostu tak jakby ten panel wykrywa i tych, ilość tych ankiet będziecie mieli ograniczoną. Także to musicie, na to musicie zwrócić uwagę, żeby po prostu móc cały czas z tego, tego panelu korzystać. Co tu jest jeszcze wartego powiedzenia o tym, o tym panelu samym w sobie? No co, są tutaj też róż-, różne dzienne bonusy za to, że, że robicie sobie jakieś tutaj ankiety i zadanka na tej stronie, bo tak jak widzimy tutaj za zrobienie dwóch ankiet, yy, albo dwóch jakichś ofert dostajemy dzienny bonus. Wiadomo, ten, ten bonus się codziennie różni, ale ogólnie za zarobienie właśnie tych ankiet, tych zadań. Mamy możliwość dodatkowych procentów do, do naszych zarobków, także warto sobie też, też tutaj to robić i wykonywać. Jest tutaj też opcja ekstra bonusu za zainstalowanie takiej wtyczki do przeglądarki i trzeba na tej wtyczce być po prostu dostępnym, zalogowanym trzy dni. Za to też jakiś tam dodatkowy bonus jest. Także to są dwie takie też dodatkowe opcje z tymi bonusami, które warto sobie mieć na uwadze i warto po prostu je sobie zrobić. Tutaj mamy ogólnie podane nasze informacje, jakie podaliśmy do naszego konta. Tak jak widzimy, macie swój, swój name na stronie, e-mail, datę dołączenia, wasze zarobki, tak jak u mnie to jest aktualnie dwadzieścia osiem centów, ale w sumie ja z tej strony zacząłem korzystać dosłownie parę minut temu i w te parę minut udało mi się już tyle tutaj uskrobać. Także, także warto, warto sobie tutaj na tej stronie działać, bo naprawdę te stawki tutaj są bardzo, bardzo ciekawe i atrakcyjne. No i co? Mamy też daily poola. Za odpowiedzenie na jedno pytanie w ciągu dnia dostajemy też jakąś tam nagrodę w postaci dolarków, jakiejś tam małej kwoty, ale zawsze coś. Tak jak widzimy, tutaj było pytanie, kiedy jemy śniadanie. No i tutaj na przykład ja na, na odpowiedziałem, że w domu i dostałem za to jednego centa, czyli w sumie za jednego klika jeden cent, parę groszy. No warto sobie tutaj śledzić to, to wszystko. Jest jeszcze zakładka z ofertami. Jeżeli sobie tutaj klikniemy na iSense Offers, no to widzimy, mamy tu różne oferty, które, tu, które oferują stawki na poziomie dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu, a tutaj nawet jest stawka stu pięćdziesięciu dolarów. Także no naprawdę można się tutaj pobawić, bo biorąc pod uwagę jeszcze to, że na przykład zrobimy sobie ten bonus, który, o którym tutaj wspomniałem, zrobimy sobie ten bonus, to przypad-, przy, przypuśćmy, że tutaj mamy, przypuśćmy, że tutaj mamy stawkę trzydzieści pięć dolarów. Do tego przypuśćmy, mamy bonus dziesięć procent, to jeszcze do tych trzydziestu pięciu dolarów mamy ten bonus doliczany i mamy tą stawkę troszeczkę, troszeczkę większą. Także jeżeli chodzi o oferty same w sobie, no to te stawki są tutaj też dość spoko. No mamy tutaj na przykład różne gry, różne strony, różne aplikacje do testowania, do grania. Także myślę, że każdy znajdzie na pewno coś dla siebie. A jak widzimy, tych ofert jest tutaj naprawdę, naprawdę sporo. Kolejną opcją jeszcze do, do dodatkowego źródła zarobku na tej stronie jest program afiliacyjny, czyli za polecanie użytkownikom dostajemy jakiś bonus z ich działalności na stronie. Tak jak widzimy, jest możliwość nawet do trzydziestu procent zarabiania poleconych. Także jeżeli macie jakichś znajomych, którzy, którzy sobie działają w internecie i, i lubią po prostu siedzieć na takich stronkach, to warto im tą stronę polecić, no bo te stawki tutaj też za, za tych poleconych są dość, dość fajne.
Jeżeli chodzi o same wypłaty w sobie, no to widzimy, że tutaj tych, tych, tych opcji do wypłaty troszeczkę jest. Mamy na przykład jakąś kartę podarunkową do Amazona, yy, mamy opcję wypłaty na Payoneera, PayPala, yy, na Skrilla, jakiś klucz do jakiejś gry na Steamie, czy też jakąś kartę do Zalando. No i minimum do wypłaty na przykład przypuść, przypuśćmy w przypadku PayPala jest to dziesięć, dziesięć dolarów, czyli można powiedzieć, że nawet w jeden dzień można sobie tutaj tą, tą minimalną wypłatę zlecić. Jeżeli chodzi też o forum, bo jest tutaj dostępne forum na tej stronie, to jest aktywne forum w języku, w języku polskim, także jeżeli byście mieli jakieś pytania też, yy, jakieś pytania takie do, związane z tą, z tą stroną, z tym panelem, no to śmiało tutaj możecie sobie wejść i poczytać różne, różne opinie, czy tam zadać jakieś pytanie, które Was po prostu, po prostu interesuje. Także tak się tutaj prezentuje temat, jeżeli chodzi o ten panel badawczy iSense. Tak jak mówię, od piętnastu lat na rynku wypłacalny, także warto sobie tutaj działać. Także myślę, że z mojej strony to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. No i cześć.